Cześć, drogi widzu, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Drzowal Hobbies, na którym pokazuję rzeczy, którymi zajmuję się w czasie wolnym. Tym odcinkiem zaczynamy serię Rakietowe Opowieści. Jest to seria, w której chciałbym opowiedzieć trochę o rakietach modelarskich. To jest jedna z dziedzin, którymi się zajmuję. Jeżeli chodzi o takie rakiety, to na YouTubie anglojęzycznym znaleźć można wiele kanałów, takich jak BPSspace, Project-Horizon, Rocket Vlogs, xylafoxlin czy Project-Air. I te wszystkie kanały tworzą naprawdę bardzo dobre materiały, jednak niestety na polskim YouTubie jest już z tym trochę gorzej. Mamy w Polsce takie kanały, czy takich twórców jak Kamil Konstruktor, B-Space czy Program Kosmos. Ich wszystkich serdecznie pozdrawiam, ale uważam, że mimo wszystko jest jeszcze miejsce na coś dodatkowego i tym czymś mogą być na przykład serie takie jak Rakietowe Opowieści. Wydaje mi się, że taka seria może spowodować, że ktoś dzięki temu zachęci się do tego hobby i na kolejnym festiwalu Meteora spotkamy się w jeszcze większym gronie. Dlatego zapraszam do słuchania. I teraz zacznijmy od podstaw, czym w ogóle są nasze rakiety. Kiedy ktoś myśli o rakietach, to zazwyczaj wyobraża sobie albo rakiety SpaceXu, które spektakularnie lecą na orbitę, a potem jeszcze bardziej spektakularnie lądują, albo z drugiej strony rakiety wojskowe, które są budowane po to, żeby zniszczyć jakiś cel. Rakiety, które my budujemy, nie są ani jednym, ani drugim. Budujemy je głównie z dwóch powodów. Po pierwsze po to, żeby nauczyć się czegoś, nauczyć się umiejętności technicznych i inżynierskich, zachęcić innych do studiowania na kierunkach technicznych i w pewnym sensie budować podwaliny pod polski sektor kosmiczny oraz zbrojeniowy. Drugim celem jest to, aby stosunkowo tanim kosztem testować różne projekty i sprawdzać, jak się zachowują pod wpływem dużych przeciążeń oraz dużych prędkości. Nie przetestujemy tego dronami, nie przetestujemy tego samochodem, a rakietami jesteśmy często w stanie, na przykład jakąś elektronikę. Jak wygląda lot takiej rakiety? Nasze rakiety zwykle startują pionowo z wyrzutni, za pomocą silnika rakietowego lecą w górę aż do osiągnięcia apogeum lotu, czyli punktu, który znajduje się najwyżej. W apogeum otwiera się spadochron i rakieta powinna bezpiecznie wylądować. Przynajmniej tak być powinno, nie zawsze tak jest. Rodzaje silników rakietowych. Jeśli chodzi o silniki, to zazwyczaj rozróżniamy ich trzy rodzaje. Silniki na paliwo stałe, silniki na paliwo ciekłe oraz silniki hybrydowe, które są połączeniem wad i zalet jednych i drugich.
O silnikach na pewno będzie osobny odcinek. Gdzie w Polsce lata się rakietami? Większość osób zajmujących się rakietami w Polsce zrzeszona jest w Polskim Towarzystwie Rakietowym, czyli w skrócie PTR. Właśnie dzięki PTR-owi mamy dostęp do wydarzeń, na których legalnie możemy startować rakiety. I takie wydarzenia to na przykład Festiwal Meteora, o którym już wspominałem, loty rakiet eksperymentalnych, które odbywają się na poligonach wojskowych oraz od niedawna Startowisko, którego pierwsza edycja odbyła się w grudniu tego 2025 roku. Na każde z tych wydarzeń serdecznie zapraszam. Teraz najważniejsze pytanie, w jaki sposób zacząć w ogóle przygodę z rakietami? Opcje są generalnie dwie. Jeżeli nie jesteś na studiach technicznych, albo już je skończyłeś, albo w ogóle cię nie interesują, to najlepiej po prostu zapisać się do PTR-u i przyjechać na dowolne wydarzenie rakietowe. Niezależnie od tego, czy będzie to startowisko, Festiwal Meteora, czy loty rakiet eksperymentalnych, to na pewno można tam spotkać wiele osób z tego środowiska i zobaczyć, jak oni budują te rakiety, a potem spróbować w tym swoich własnych sił. Druga opcja jest taka, że jeżeli jesteś na studiach technicznych albo planujesz na takie pójść, to na większości polskich uczelni działają koła naukowe, mniejsze lub większe, zajmujące się rakietami. Na przykład we Wrocławiu jest to pwrinspace, które również serdecznie pozdrawiam. Działając w takim kole masz okazję nie tylko nauczyć się podstaw budowy rakiet, ale także poznać wielu świetnych ludzi, budować rakiety w trakcie studiów, a po studiach być może założyć startup kosmiczny lub trafić do przemysłu zbrojeniowego. Często pojawia się też możliwość wyjazdu na międzynarodowe zawody, na przykład do Czech, Portugalii, Turcji czy Stanów Zjednoczonych. O zawodach na pewno opowiem więcej w kolejnych odcinkach. Na koniec, niezależnie od tego, czy zaczniesz przez PTR, czy przez koło naukowe, obie drogi są bardzo dobre. Najlepiej już teraz zaplanować sobie wrzesień przyszłego roku i mieć z tyłu głowy, że gdy tylko pojawi się informacja o kolejnym festiwalu Meteora, warto tam się wybrać. Naprawdę warto. Wielkie dzięki za obejrzenie, a teraz napisz w komentarzu, ile rakiet udało Ci się już zbudować i ile z nich przetrwało swój lot. Także dzięki wielkie i cześć!